Piotr Liroy-Marzec konfrontuje się z publiczna ujawnil sekrety Joanny Krochmalskiej. Piotr Liroy-Marzec to raper, producent muzyczny, przedsiębiorca i poseł na Sejm ósmej kadencji. Do parlamentu wszedł z listy Kukiz'15 z zamiarem doprowadzenia do legalizacji marihuany w Polsce i zezwolenia na jej uprawę. Chciał bowiem dorobić się na jej sprzedaży. Raper wciąż zresztą korzysta ze złagodzenia przepisów, które ostatecznie zezwoliły, pod wieloma warunkami, na uprawę konopi w Polsce. I najwyraźniej pięknie się na tym interesie dorobił. Na początku ubiegłego roku Marzec pochwalił się w rozmowie z Pudelkiem, że tylko w ciągu roku wzbogaci się o 50 milionów złotych. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, nie wiemy, co będzie ze względu na ten zawirowania na wchodzie. Ale rozwijamy się, jesteśmy w paru nowych państwach. Rusza kilka naszych nowych produktów. Weszliśmy też w odzież. Jako jedyni w Europie mamy tak duża kolekcję odzieży konopnej. Mamy też dużo produktów spożywczych, jak maka, olej, opowiadał w wywiadzie. Chociaż Liroy zarabia krocie, podobno nie ma ochoty lożyć na swoje dzieci. O tym, jak trudna sytuacja ma obecnie jego rodzina, opowiedziała w mediach była żona mężczyzny, Joanna Krochmalska. Wywiad odbił się szerokim echem po Polsce. Piotr Liroy-Marzec i Joanna Krochmalska rozwiedli się w 2020 roku, choć wychowywali razem trójkę dzieci. Jedno z nich było już wówczas pełnoletnie, ale dwójka młodszych doczekała się alimentów w wysokości 2,4 tysiące złotych miesięcznie. Według jego byłej żony raper nie dotrzymuje jednak zobowiązań, które zostały mu przypisane i nie płaci żadnych pieniędzy na dzieci. Piotr krytykował alimenciarzy, mężczyzn, którzy nie loza na swoje dzieci i wyzłośliwiają się nad byłymi żonami. Podczas sprawy o poręczenie alimentacyjne wyrzucil mi, że pobieram 500 plus i alimenty powinny być o tę kwotę pomniejszone. Zapłacił dwa razy i się skończyło. Dalam sprawę do komornika, mówiła jego żona w rozmowie z Wysokimi Obcasami. Rodzina rapera została pozbawiona środków niezbędnych do życia. Obecnie zamieszkuje dom, w którym nie ma prądu, gazu oraz internetu. Co więcej, niedawno otrzymali nakaz eksmisji. Niebawem mogą więc nie mieć już dachu nad głową, dlatego Krochmalska dodaje. Była partnerka Liroya uważa, że raper nie płaci zobowiązań na dzieci, ponieważ zwyczajnie nie ma na to ochoty. Plus jest zdania, że ujdzie mu to płazem, ponieważ cieszy się przywilejami polityka.
Liroy, poproszony przez Wysokie Obcasy o komentarz, stwierdził, to jakie zbrodnie. W swoim pierwszym oświadczeniu uderzył w kobiety i sama ideę płacenia alimentów. Szybko jednak przekonał się, że unikanie publicznej eskalacji konfliktu nie przyniesie mu upragnionej ciszy. Opublikował więc na Instagramie oświadczenie, w którym ponownie odżegnał się od oskarżeń Krochmalskiej i zarzucił jej lgarstwo. Piotr Liroy-Marzec zdecydował się skomentować całą sprawę, choć, jak przyznał, chciał uniknąć publicznej afery. Mężczyzna nie może jednak pogodzić się z tym, w jaki sposób próbuje rozwiązać spór jego była partnerka, chodząc z prywatnymi problemami po redakcjach czasopism. W publicznej debacie w zakresie wszelkich stosunków moich i mojej byłej partnerki z naszymi wspólnymi dziećmi jestem niemal całkowicie bezbronny. A to dlatego, że zawsze wybiorę ich dobro. A ich dobro wymaga zachowania spraw ich dotyczących poza publiczna debata, napisał w oświadczeniu. Zapewnił także, że realny ogląd spraw wygląda zupełnie inaczej niż to przedstawiła Krochmalska. Zaznaczył, że wywiązuje się z całości wpłat należnych dzieciom w związku z alimentami. Nie wnosząc żadnych zastrzeżeń w tym zakresie. Co więcej, wspomniał o tym, że jego była żona próbowała wnioskować o zwiększenie alimentów. Jednak sąd rodzinny oddalił jej wniosek. Raper wyznał także, że ponosi koszty utrzymania dwóch swoich synów, którzy wiele czasu spędzają z nim. Okazuje się też, że utrzymuje córkę, będącą owocem jego związku z Joanna, która, choć jest jeszcze nastolatka, postanowiła wyprowadzić się od matki rok temu. Mężczyzna twierdzi, iż samodzielnie leży na jej utrzymanie i pokrywa koszty nauki na studiach. Na sam koniec Liroy wspomniał także o majętności swojej byłej żony, która zataiła przed mediami fakt, że jest najemczynia dwóch mieszkań. Czyżby jego ukochana naprawdę wszystko zmyśliła? Pozostaje nam czekać na jej odpowiedź w tej kwestii. Chcesz skomentować artykuł? Zrób to na Facebooku.